Minister rolnictwa Robert Telus w Hiszpanii kontynuował rozmowy o przedłużeniu ograniczeń dla ukraińskich produktów rolnych. Do wygaśnięcia unijnego zakazu zostało kilka dni.
W hiszpańskiej Kordobie nieformalnie spotkali się unijni ministrowie rolnictwa. I jeszcze zanim rozpoczęły się obrady plenarne, Polska wraz z Bułgarią, Rumunią, Słowacją i Węgrami podjęła rozmowy w gronie państw przyfrontowych, czyli tych, które są najbardziej narażone na napływ zboża z Ukrainy. Obecne ograniczenia w imporcie obowiązują do piętnastego września i nie ma decyzji Komisji Europejskiej co do tego, czy zostaną przedłużone.
Cały czas czekamy, dla nas jest to bardzo ważna sprawa, przedłużenie tego terminu powinno być zrobione.
Ale dla Brukseli ważna nie na tyle, by decyzję podjąć wcześniej, zwłaszcza że Polska położyła na stole swoją propozycję, w której chce unijnych dotacji do tranzytu ziarna z Ukrainy, by mogło ono trafić do Afryki i Azji. Szacunki unijnego komisarza Janusza Wojciechowskiego wskazują, że na stole trzeba byłoby położyć około trzystu milionów euro, by wyeksportować dziesięć milionów ton zboża. Do tej pory zakaz importu, nie tranzytu, obejmował w Polsce i krajach przyfrontowych pszenicę, kukurydzę, rzepak i słonecznik. Warszawa chce, by ten zakaz był przedłużony co najmniej do końca roku.
Chcemy tego przedłużenia, dlatego że wiemy, co się działo, gdy tego, gdy tego zakazu nie było na nasze terytorium naszych krajów przyfrontowych. To był bardzo duży problem, bardzo duża destabilizacja rynku, dlatego to przedłużenie jest dla krajów przyfrontowych, dla Unii Europejskiej, ale również dla Ukrainy, bo to pomaga działać, odpowiednio działać, prawdziwie działać korytarzom solidarnościowym. To są prawdziwe korytarze solidarnościowe.
Głównym argumentem, po jaki w rozmowach z unijnymi ministrami sięga Robert Telus, ma być interes polskiego rolnika. Dwustronne spotkanie polityk odbył z ministrem do spraw rolnictwa Francji. Grupa państw przyfrontowych postuluje elastyczną listę produktów objętych ograniczeniami i dla przykładu z punktu widzenia Warszawy pilne byłoby dopisanie do zakazu malin i miodu. Ze strony Polski pada też argument, by wypracować rozwiązania niedoraźne, ale systemowe, po jakie będzie można sięgnąć na wypadek kolejnego kryzysu.